Czołem. Niebezpiecznie mieć jest niepewnych, a wręcz fałszywych sprzymierzeńców. Październik 2000, początek października 2021 rok i będziemy mówić dzisiaj o tym, jak obecna Rzeczpospolita, obecne państwo znajduje się w konfiguracji międzynarodowej, geopolitycznej, ale chyba tak na zasadzie tonący brzytwy się chwyta, czyli sojuszników obecnego rządu. I takim jednym z sojuszników obecnego rządu, a przez to niestety całego naszego państwa, nas wszystkich, widzę, że porządek pieski robią. Dobrze, spokój z obieckówkami, dokładnie. Są Węgry. Są Węgrzy, Madziary. Kochani, przyczynkiem jest ostatnia wizyta ministra spraw zagranicznych Republiki Węgierskiej w Polsce właśnie na początku października. Rocznik 78, pan Peter Piotr, nie chcę się silić na <laughs> wymianę tego, wymowę tegoż węgierskiego nazwiska. Bardzo sprawny polityk, tak przy okazji jest to kolega i sobie bardzo chwali, zresztą wzoruje się na ministrze spraw zagranicznych, panu Ławrowie, ministrze spraw zagranicznych Federacji Rosyjskiej. Ale istotny jest tutaj kontekst, jak podchodzą do tego obecne władze. Okazuje się, że to jest z punktu widzenia różnych międzynarodowych, powiedzmy, akrobacji, czyli polityki międzynarodowej, a szczególnie w układzie europejskim, Unii Europejskiej, jest to główny sojusznik, tak? Nawet wręcz Węgrzy, Polacy w ramach Unii Europejskiej są Rzeczpospolita, są wspólnie do jednego wora, z jakichś tam przyczyn, nie rozstrzygajmy teraz tego, i to są już jak gdyby tacy stygmatyzowani sojusznicy z przymusu, ponieważ mamy wspólne te swoje problemy, pierepałki na forum Unii Europejskiej. I wszystko jest prawdą, tylko że zupełnie jest inna pozycja Polski, zupełnie inna pozycja Węgier. W mojej opinii wychodzi to w bardzo, bardzo określona jak gdyby konstrukcja geopolityczna tego rysuje się, iż tak naprawdę jest to przykrywka sojusznika. Węgrzy bardzo się cieszą, realizując skrzętnie, konsekwentnie swoje interesy. Bardzo się cieszą, że akurat jest takie państwo, obecne władze i obecne władze, jak obecna Polska, obecna Rzeczpospolita, z tego tytułu, bo świetnie realizując, wygrywając własne interesy w układzie międzynarodowym. Ataman czołgu, proszę tutaj!
Świetnie w układzie międzynarodowym mogą realizować własne zadania, stawiać własne cele i to jest taki sojusznik, powiedzmy, pod przykrywką. No oczywiście może ten istotny, ważny, zaraz kilka jak gdyby faktów na poparcie tego. I tutaj wielki szacunek w stosunku do Madziarów, do Węgier, jak potrafią dbać o własny interes i jak świetnie, tworząc zupełnie inny model państwowości niż tej tak zwanej zgniłej Europy, zgniłego Zachodu, dosłownie, jak tworzą taki model, powiedzmy, państwa, które jest zorganizowane. Państwa, które powoduje, że społeczeństwo jest zorganizowane. To jest niezwykła wartość. Ja wiem, że można sobie powiedzieć, że to taki troszeczkę zamordyzm, ale w czasach, które bardzo trudnych nam czekają, społeczeństwa, które są, powiedzmy, takie wolne, latające, wolne ptaki, społeczeństwa, które sobie nie radzą, bardzo powiedzmy luźne, luzackie, no po prostu narody, państwa no będą miały trudno. Może nie przetrwają i będą miały trudno przetrwać. Węgrzy wspaniale, wspaniale dzisiaj sobie z tym radzą, ale istotniejszy jest ten dziwny dyskurs o takiej wielkiej przyjaźni wielowiekowej od początku polsko-węgierskiej. Po pierwsze, Węgrzy w swojej tradycji, swojej kulturze lokują się my słowiańskiej, oni tej głęboko osadzonej w takim, to warto, proszę Państwa, żebyście się naprawdę troszeczkę doczytali, zorientowali. Tam jest taki wątek turecki, osmański, tam jest nawet wątek japoński i z punktu widzenia swojej etnogenezy tam się bardziej lokują. Oczywiście przypominamy sobie już czasy wcześniejsze, czyli bardziej współczesne, przepraszam, czyli czasy chrześcijaństwa, Ludwika Węgierskiego na naszym tronie. Tak przy okazji przypominam, że sporo żeśmy jego dworzan, bo tak Polacy mieliśmy dosyć już w ramach państwa piastowskiego, dosyć Węgrów, że część żeśmy tego dworu wycięli, no resztę powiedzmy nam się jak gdyby nie udało. No później przypominamy różne w ramach pierwszej Rzeczpospolitej, różne generalnie perypetie wojny, no niejednokrotnie z Lisowczykami na czele, niejednokrotnie to był wspaniały teren naszych najazdów, zajazdów, rabowania i tak dalej, więc szczerze mówiąc, no mitem jest swoistym o tej jakiejś nadzwyczajnej przyjaźni. I świetnie ten wątek dzisiaj w współczesnej polityce, w tym ściemnianiu i wypuszczaniu w tym wypadku Polski, Polaków w realizowaniu własnych celów, interesów węgierskich świetnie jest, widzę, rozgrywany i to jest tak łykane przez nasze władze i nasze społeczeństwo o tej rzekomej, wspólnej, takiej pozytywnej przyjaźni polsko-węgierskiej. No oczywiście też ważny wątek, kochani, tutaj generała Józefa Bema, wielkiego żołnierza, wojownika, inżyniera, człowieka od specjalisty wojskowego, od fortyfikacji i tak dalej, i tak dalej. Zresztą wspaniałego artylerzysty pod tym względem. No oczywiście przypominamy Wiosna Ludów, walka Węgier o własną pozycję w ramach Cesarstwa Austro-Węgierskiego. No i kochani, jest to wielki faktycznie bohater węgierski, tylko zwróćmy na to uwagę, że to nie miało znaczenia. Dla takich ludzi jak dobry Polak, a w tym wypadku generał Józef Bem, nieważne nam było, gdzie walczymy. Istotne, żeby po prostu walczyć. Bo po to człowiek żyje, po to został stworzony. Przypominam, jest to połowa XIX wieku i taka była nasza natura i do dnia dzisiejszego jest, że mamy po prostu walczyć. I w tym wypadku, jeżeli nie mieliśmy wolności, nieważne przeciwko któremu, jakiemu zaborcy nadarzała się gdziekolwiek okazja, to po prostu walczyliśmy. Zresztą dowodem jest tego, no równie może być to bohater Imperium Osmańskiego obecnej Turcji. Przypominam, że zaraz właśnie po tej eskapadzie węgierskiej udał się na stronę turecką, został tam wojskowym generałem, przyjął konwersję, czyli zmienił chrześcijaństwo na islam i tak dalej. A po co to? Bo zakochał się w islamie, bo tak istotna była mu wiara? Nie, bo po prostu chciał walczyć. Istotą była wojna, walka. Więc no chyba ten, delikatnie mówiąc, mit, o co tutaj chodzi, o tą miłość do Węgier, też mi się wydaje, że lekko obaliłem. I przypominam też rok 1867. Węgrzy w ramach Cesarstwa Austro-Węgierskiego odzyskują swoją autonomię, część suwerenności i od tego czasu cesarstwo jest austro-węgierskie, w związku z tym zgodnie z prawem dołączają Węgry jako ten czwarty człon do państwa, czyli nacji zaborczej rozkładającej nasze państwo, pierwszą Rzeczpospolitą wtórnie, ale no cóż trzeba przyznać, średnio się różnie zresztą też zachowywali. Więc oczywiście w okresie, też to jest bardzo istotne, II wojny światowej poszli też własną drogą, dbając o własny interes. I to, co nas niezwykle dzieli, czego nie rozumiemy.
Rok 1920 i jeżeli politycy tego nie będą rozumieć, z kim mają do czynienia, to naprawdę tragiczny los nas, Rzeczpospolitej, którzy swoje interesy polityczne z takim państwem chcą wiązać, ponieważ w 1920 roku, dokładnie 4 września, po przegranej Austro-Węgier, Niemiec w I wojnie światowej, Węgrzy, o ile my, czas 21 rok, 19, odzyskanie niepodległości, powstanie naszego współczesnego państwa, o tyle to największa tragedia. Tragedia, która dzisiaj już 101 lat trwa, państwa, kochani, węgierskiego, polegająca na tak zwanym traktacie w Trianon, to jest Francja. No i co się wówczas stało? Wówczas te obecne Węgry, które znamy, to jest wycinek 1/3 terytorium, 2/3 terytorium rozpłynęło się. 90 parę tysięcy kilometrów kwadratowych, przypominam, tam było prawie 300 tysięcy kilometrów kwadratowych państwa, które, powtarzam, skrawek, 1/3 zostało, 2/3 ówczesnej ludności, z czego autonomicznie węgierskiej to jest około chyba półtora miliona. To jest potężna strata. Dla tak niewielkiego państwa, jakim są Węgry, to jest trauma, do którą Węgrzy, którą do dzisiaj noszą w sobie, pamiętają. Stąd twierdzę, ta polityka, którą prowadzą obecne władze węgierskie za aprobatą znakomitą narodu, jest właśnie wynikiem, pokłosiem tego, co się stało przed 100 laty. Przypominam, że państwa, do których przeszło terytorium w układzie współczesnym, to są Ruś Zakarpacka, czyli na obecnej Ukrainie, znakomita większość, to jest Słowacja, to jest Rumunia z Siedmiogrodem. Proszę Państwa, tradycyjny Siedmiogród, Madziarów i tak dalej, i tak dalej, dzisiaj jest poza obecnym państwem węgierskim, no nie? My jako Polacy, którzy jako zbiorowość, ja nie mówię o sobie, bo trochę inaczej myślę, ale mając pod uwagę to, co żeśmy utracili, zupełnie inaczej do tego podchodzimy. A było, nie było, tam, aby żyć, no nie? Węgrzy tak nie podchodzą. Dla nich to jest aktualne. Proszę mi wierzyć. O to walczą i wywalczą. No tam jeszcze się znajduje w Chorwacji, Serbii. Uważam, że z Serbami nie będą walczyć o część terytorium ze zrozumiałych względów, bo to sojusznik Federacji Rosyjskiej, przez to ich. No nie, ale proszę popatrzeć, jak to jest potężna trauma dla tego państwa. Przypominam jednocześnie o czymś, co nie jest historycznym odniesieniem, o tak zwanej koncepcji korony świętego Stefana, Węgier, czyli to jest coś, co żywe. Zresztą pan premier Orban to oczywiście podniósł do obecnie współczesnej rangi narodowej i tak to państwo węgierskie, kochani, tak te projekty realizuje. W związku z tym Znakomita większość działań, które dzisiaj, które prowadzą Węgrzy, to małe państwo, jest ukierunkowana, nie chcę bardzo ostro mówić, na rewizję granic, może nie granic, może pewnego ładu rzeczywistości, bo świat się zmienia i będzie się zmieniał. Nic nie jest stałe i pewne, a na pewno granice, tak? Czy istnienie w ogóle państw. No, jeżeli ktoś tak myśli, że to jest stałe, to po prostu jest w błędzie, niech się obudzi. Czas zakończyć ten chory sen. Historia toczy się i to niezwykle, zwróćcie Państwo, przyspieszyła. I z czym mamy dzisiaj do czynienia? Węgrzy to jest trwały, konstruktywny bardzo sojusznik Federacji Rosyjskiej. Na czym to polega? Dzisiaj kto ma energię, to jest bardzo istotne sformułowanie, doktryna wręcz, kto ma energię, ten rządzi. Po prostu ma dostęp do władzy, zarządzania, gospodarka i tak dalej. W związku z tym Węgrzy są, no, idą po prostu do przodu, więc elektrownia atomowa, współpracy z Federacją Rosyjską, dokładnie. Zresztą wchodzą już wówczas w nowe technologie. Po drugiej stronie inwestycje są chyba w zakłady mięsne, tam różne rzeczy. Bardzo ciekawe rzeczy z punktu widzenia relacji gospodarczych i niezwykle pozytywnych politycznych między Węgrami a Federacją Rosyjską dzieją się. Z drugiej strony banki, super współpraca, finanse, banki z Chinami. Niezwykła współpraca z Chinami, polegająca właśnie na finansowaniu się z tym wielkim, wielkim rozwijającym się mocarstwem. No i także różnego typu interesy i niezwykle pozytywna współpraca polityczna. Tam nie ma żadnych, tak jak Litwini wypowiadają wojnę Chinom, bo jakimś Tajwanie, no Tajwan jest jeszcze mniejszy niż Litwa, no dwa bardzo liczące się mocarstwa na świecie, które chcą tworzyć geopolitykę. Zobaczcie Państwo, jakie to jest śmieszne, no i jednocześnie tragiczne. Natomiast Węgrzy no, zupełnie zdecydowanie robią, idą w innym kierunku, robią to inaczej. Oczywiście gaz, podstawowa rzecz. Teraz widzimy, jak Węgrzy będą beneficjentem tej drożyzny energii, tego zamieszania, co się dzieje, bo po prostu umieli się odpowiednio ustawić. No i oczywiście dostęp 4,5 miliona metrów sześciennych gazu, który idzie, będzie szedł na Węgry, oczywiście zdecydowanie z pominięciem Ukrainy, bo po co dać zarabiać? Zresztą to jest kwestia, oczywiście przy wielkim jakimś tam zdziwieniu Ukrainy, no pytanie, jak Ukraina może decydować to, co będzie się działo na Węgrzech, na terenie suwerennego państwa, jak może narzucać, oczywiście tam jakieś skargi i tak dalej. Wiadomo, że to są oczywiście decyzje Gospodarcze, ale o bardzo poważnym ładunku politycznym, izolowaniu oczywiście Ukrainy w określonym, osłabianiu w określonym celu. Węgrzy wspaniale w tym, jak widzimy, biorą w przeciwieństwie do Polski Polaków, no niektórzy się jako sojusznik i tak dalej, no niektórzy, którzy uczestniczą wspólnie z Federacją Rosyjską. Oczywiście mają niesamowite z tego tytułu benefity. Przypominam też o bardzo istotnych kwestiach, z którymi mamy dzisiaj w ogóle w ramach samego państwa węgierskiego. Tam jest niskie bardzo bezrobocie, czym spowodowane? I spory, spory socjal, ale to jest zupełnie inaczej niż w Polsce. Tam jest warunek. Pracujesz, dostajesz pieniądze. A jak nie, to nawet prace tak zwane interwencyjne, efektywne czy nie? To nie ma istoty. Ale praca i pieniądz. Nie ma lewego, łatwego pieniądza. Co na tym, jaką mają korzyść na trudny czas? A świetnie, mają właśnie zorganizowane, zdyscyplinowane społeczeństwo, a nie to, z czym mamy w Polsce, że to po prostu no, widzimy, co się dzieje i jaka pozycja jest. Pozycja znacznie wyższa Węgier w stosunku do takiej polityki społecznej, socjalnej, z jaką mamy do czynienia. Oczywiście niesamowity nacisk Węgrzy kładą na rozwój szkół techników, szkół zawodowych, bo po prostu trzeba mieć ludzi do roboty, tak? A nie filozofów różnego typu i tak dalej, i tak dalej, wszystkich urzędników. No ale taki, po prostu my podjęliśmy, mówię o tych różnicach, podjęliśmy takie, a nie inne decyzje. W związku z, też no to prawicowy niby i tak dalej. Ja w ogóle jestem konserwatystą, na szczęście to nie muszę się wypowiadać na ten temat, ale to właśnie taki rząd Orbana prawicowy. W związku z tym przypominam, że tam zakwestionowanie epidemii, jeżeli ktoś kwestionuje COVID, to co? Ostatnie 2 lata więzienia i tak dalej, tam się nikt nie pierdyka i tak dalej, w związku z tym twardo są brani w tym zakresie. No, po prostu państwo podjęło, jak widzicie, taką, a nie inną decyzję i jest konsekwentne. I teraz wspaniała, żenująca kwestia. Dziennikarz telewizji publicznej, tak zwanej reżimowej, i minister spraw zagranicznych, no jest jakiś tam wywiad i ten go pytał o sprawy białoruskie, no, żeby znaleźć sojusznika, żeby skrytykował Białoruś w kwestii właśnie tej wojny, tak naprawdę ingerencji obecnego państwa polskiego, obecnych władz w suwerenne sprawy Republiki Białoruskiej, kwestionowania prezydentury i tak dalej. To chyba jest jasne dla Węgier, dla każdego normalnego także Polaka. I ten dziennikarzyna pyta, no nie, dociska go. No a tam zupełnie minister spraw zagranicznych zupełnie bardzo dyplomatycznie, fajnie to mówi o swoich doświadczeniach, jakie oni mieli wówczas w tym problemie imigracyjnym z Chorwacją. Natomiast nie dał się w żaden sposób wpuścić właśnie w tą kwestię związaną z Pod publiczkę, że sojusznik niby rządu polskiego, czyli Węgrzy, krytykują Białoruś. No tego po prostu nie ma, nie wyszło. Proszę Państwa, to co powiedziałem, co wskazuje, w jakiej sytuacji my jako naród, jako społeczeństwo się znajdujemy, do jakiej sytuacji izolacji, głupoty, ale także niestety takiego prowokowania naszego państwa, naszego, bo to państwo przez taką władzę antypolską zostało zawłaszczone, prowokowania. Dzisiaj rola Węgier jest bardzo konkretna, to tak jak na linii frontu. Razem wychodzimy na linię frontu przeciwko przeciwnikowi, no bo przeciwnikiem obecnie to jest przecież Federacja Rosyjska, no i niby sojusznik Polski to są Węgrzy, no i wiadomo, tak w realnych działaniach na tej realnej linii frontu ten twój domniemany sprzymierzeniec, sojusznik stanie się pierwszym twoim wrogiem od tyłu, nieprzyjacielem. Z tym mamy do czynienia. Moja osobista, to nie to, że ja krytykuję Węgrów, ja ich podziwiam i uważam, że mają wspaniały kierunek współpracy z Federacją Rosyjską. Ja tylko nie mogę tego ścierpieć, jak dzisiaj, jakich pozycji ludzi bez mózgów, jak się ośmieszamy w świecie, że dzisiaj my się plasujemy jako taki sojusznik, taką przyjaźń mamy z Węgrami, z państwem, które zupełnie gra inną politykę. Proszę Państwa, naprawdę mocno rozważajcie, żebyśmy pamiętali, gdzie my jesteśmy, w jakim jesteśmy domu, jak możemy się obudzić.